Witam. Dzisiaj pokażę Wam ładowarkę samochodową firmy Montis. Prezentowana ładowarka to model M T zero dziesięć. Ładowarka wyposażona jest w dwa wyjścia U S B, U S B typu A i U S B typu C. Mamy więc tutaj możliwość ładowania dwóch urządzeń jednocześnie. Ładowarka obsługuje technologię szybkiego ładowania Quick Charge trzy zero, co też za chwilę sprawdzimy w praktyce. Oba wyjścia U S B mają takie same napięcia wyjściowe, czyli pięć woltów trzy ampery, dziewięć woltów dwa ampery lub dwanaście woltów półtora ampera. Maksymalna moc ładowania to trzydzieści sześć watów. Ładowarka ma wbudowany chip, który dostosowuje moc wyjściową do podłączonego urządzenia. Mamy tutaj ochronę przed przepięciami czy zbyt wysokim napięciem. Ładowarka wykonana jest z tworzywa sztucznego, a po podłączeniu do gniazda zapalniczki delikatnie podświetla się na niebiesko. Pozostaje sprawdzić, czy ładowarka działa. Podłączam do ładowania lampkę rowerową również firmy Montis, której prezentację i test możecie zobaczyć na moim kanale. Link do filmu umieszczam w prawym górnym rogu. Jak widać, po przekręceniu kluczyka w stacyjce ładowarka podświetla się i zaczyna mrugać dioda ładowania w lampce. Sprawdźmy jeszcze, czy działa szybkie ładowanie. Uruchamiam aplikację Charge Meter, by pokazać dokładne napięcia i podłączam telefon do ładowania. Jak widać na telefonie od razu mamy komunikat o szybkim ładowaniu. Zmieniają się też parametry napięcia w aplikacji. Po kilku minutach poziom naładowania baterii wzrósł z sześćdziesięciu jeden do sześćdziesięciu trzech procent. Wszystko więc działa prawidłowo. Jeśli spodobał Ci się ten filmik, zostaw łapkę w górę i subskrybuj, by być na bieżąco.